Temat wiodący vloga, myślę, taki dość kontrowersyjny, dość miękki. Oni to robią właśnie dlatego, żeby łamać schematy i w ogóle, żeby było tak ładnie estetycznie. Jakoś nam zgrzyta mocno w środku i czujemy, że będziemy się męczyli w tej współpracy. To może warto właśnie... Hejka, cześć, witam Cię w poniedziałek. Witam Cię w poniedziałek, mój dzień się już zaczął. Właśnie jestem na spacerze z synem. No i tak właśnie zaczyna się kolejny vlog. Temat wiodący vloga, myślę, taki dość kontrowersyjny, dość miękki, natomiast ważny. I ja potrzebowałem naprawdę sporo czasu, żeby zrozumieć, o co w tym chodzi. Jeżeli pracujesz na, jeszcze na etacie w jakiejś korporacji, to bardzo często przewija tam się temat wartości. Wartości, misji, wizji firmy. I dla mnie zawsze to było coś takiego mglistego i nie do końca to czułem. Tak, tam jest. Miś tutaj się uruchomił. Ach. I o tym będziemy sobie właśnie dzisiaj gadali. Przechodziliśmy z Misiem koło domu jego, jednego z ulubionych kuzynów. Do tego e, <laughs> odpalił, że tak powiem, syrenę, ale już przeszło. Jesteśmy dosłownie no, dwadzieścia metrów dalej. Um, o co z tymi wartościami chodzi? I kurczę, to jest dziwne, bardzo dziwne, ale jak czuję, że ten, z kim robię biznes, albo z kim mam robić biznes, ma te same wartości co ja, to jakoś na koniec dnia się dogadujemy, nie? I uważam, że na etacie działa to podobnie. I teraz o co chodzi z tymi wartościami? Co to są te wartości? Jak to w ogóle zrozumieć i skumać, żeby to w ogóle działało i to miało sens? No, postaram się opowiedzieć w tym vlogu. A, ale piękna pogoda jak na lekko za połową grudnia. Yy, ogólnie tak. Miałem, mam w sumie, w zasadzie to już miałem, dostawcę, z którym, kurczę, jakoś tak na samym początku, jak już zaczynaliśmy sobie gadać, w sumie to nie jest dostawca, raczej kontrahent, z którym na początku jak zaczęliśmy sobie gadać, to czułem, że tam nie ma jakiejś takiej dziwnej chemii, że robimy te, te same rzeczy, czyli e, uczymy innych, szkolimy innych, ale przyświecają nam inne cele. I z jednej strony chciałem ten deal z tym moim kontrahentem zawrzeć, ale z drugiej jakoś tak w środku czułem, że może nie do końca to będzie dobre. Coś mi tak, jakiś taki gut feeling miałem, takie boskie przeczucie, jak to w wolnym tłumaczeniu by, by brzmiało. No i jak ta historia się rozwinęła?
Jestem człowiekiem, który ponad wszystko ceni sobie co? Po pierwsze, dobre kli-, dobro klienta, a po drugie, terminowość w obie strony. To znaczy, jeżeli mam deadline, mam termin od mojego kontrahenta czy klienta, to robię wszystko, żeby ten termin dowieść. I zazwyczaj go dowożę, w zasadzie chyba zawsze go dowożę. Potem pojawia się natomiast problem z, od strony kontrahenta. No bo jeżeli ja się wywiązałem ze swojej części umowy, liczę na to gorąco, że kontrahent również to zrobi. I tu nie chodzi o nawet niepłacenie faktur, co nawet ich wysyłanie, wystawianie mi tych faktur. Z racji tego, że to jest prowizja, więc muszę dostać informację, ile tam tej prowizji mam wystawić. No i fajnie, jakby to zostało zrobione w odpowiednim przez ustawodawcę określonym czasie. I z tego, co mi wiadomo, fakturę muszę wystawić do piętnastego dnia e, miesiąca, który następuje po miesiącu wykonania usługi. Czytaj, do piętnastego listopada muszę wystawić fakturę za na przykład październik. Wszystko byłoby świetnie, gdybym nie musiał się prosić, po pierwsze, po, to pierwsza sprawa, w ogóle o informację o prowizji, a druga sprawa, jak już wystawię tę fakturę, nie dość, że mają, miał mój drogi kontrahent termin trzydziestu dni, no to oczywiście ten termin był rzadko dowożony. I żeby było jeszcze śmieszniej, no to prowizje to nie były jakieś kwoty, które niszczyły w ogóle mój budżet i na których stał mój, <laughs> stała moja firma, bo to były prowizje rzędu, nie wiem, stu złotych, tak? Więc ogólnie rzecz biorąc, więcej było walki o faktury, więcej było walki o to, żeby ta płatność została dokonana, niż z tego w ogóle jakiegokolwiek przychodu. Jaki jest z tego morał? Ja oczywiście zrezygnowałem z tego dostawcy. Jestem w trakcie egzekwowania tych pieniędzy, tych, tej stówki czy tam tych dwóch. Nie wiem, czy w ogóle nie daruję tematu, bo kończy mi się cierpliwość. Natomiast nie posłuchałem swojego przeczucia. No i nie posłuchałem też rady moich mądrzejszych kolegów. Jeden z nich miał do czynienia z podobną firmą, w zasadzie z jakąś firmą, która należała do tej grupy, do której należała ta firma, z którą ja dogadywałem deala. No i mówił Michał, o uważaj, uważaj, bo oni są tacy niepewni. Oni są tacy niepewni. No i w sumie faktycznie są niepewni. Sam jakby sens też tej platformy dla mnie jest taki trochę dziwny, w sensie nie widzę tam tego usera końcowego. Trochę mi to pachnie jak multilevel marketing i tak dalej, dlatego stwierdziłem, że nie, wychodzę z tego. Słucham też teraz takiej dość mądrej książki Simona Sinka, Zacznij od dlaczego, Start with Why. I kurczę, to jest moje któreś podejście do tej pozycji i widzę, że im dłużej ten mój swój biznes prowadzę, mój swój, <laughs> tym ta książka bardziej jest dla mnie jasna i bardziej ze mną rezonuje. A jest właśnie o tym, dlaczego prowadzimy firmę. Dlaczego w ogóle, w sensie, co jest naszym why, co jest naszym dlaczego, dlaczego my ten biznes prowadzimy i pomagamy innym. Przykładem tej, w tej książce, który został podany, to na przykład Apple.
Apple, whatever. <laughs> Chodzi o to, że co ta firma robi? Ta firma robi rzeczy fajne, fajnie wyglądające i łamiące schemat, nie? I to jest ich dlaczego. Oni to robią właśnie dlatego, żeby łamać schematy i w ogóle, żeby było tak ładnie estetycznie. I teraz, jeżeli Apple sobie weszło w te swoje komputery, no to sobie z tymi komputerami zaczęło. Natomiast zwróć uwagę teraz, Apple działa też w telefonach, działa też w zegarkach, smartwatchach. Po drodze działało w iPodach, no teraz tych iPodów już nie ma. Jak się przyglądniemy na historię tej firmy i na historię firm konkurencyjnych, no to na przykład Dell, kojarzony gdzieś tam z monitorami i komputerami, też miał podejście do em, takich odtwarzaczy muzycznych, ale jakoś ja nie kojarzę odtwarzacza Della, a iPoda to kojarzę i myślę, że ty prawdopodobnie też. No i właśnie dlaczego się od siebie różniły te dwie firmy? No dlatego, że e, ta misja, to dlaczego, w zasadzie, w zasadzie to nie misja, to why, to dlaczego Apple'a może zostać zastosowane nie tylko do komputerów, ale też praktycznie do wszystkiego. Chodzi o to, że telefon <laughs> zadzwonił i się nagrywanie przerwało. Czyli ogólnie, w skrócie, <laughs> Apple robi rzeczy takie, które łamią schematy i robi je ładnie, a Dell po prostu robił komputery. I jemu tam ta misja Della była taka bardziej, bym powiedział, komputerowa i bardziej Dell był kojarzony właśnie z komputerami, natomiast Apple był kojarzony z łamaniem schematów i z robieniem ładnych rzeczy. I teraz ta misja, czy tam te, to why, to dlaczego Apple'a, świetnie się wpisuje też w inne branże. Natomiast why, czyli dlaczego Della, już mniej, tak? Więc tu jest pewien rozjazd. Ja wiem, że to jest mgliste i tak dalej, natomiast jak nawet pracujemy na etacie, no to każda z naszych firm, w której jesteśmy, ma tam wypisane na ścianie jakieś, jakieś różne why, różne misje, różne wizje i tak dalej. No i warto się nad tym zastanowić, czy to z nami rezonuje, czy może nie do końca, bo czasem to tak, wiecie, fajnie się pracuje w firmie, która ma takie wartości same jak my, nie? Na przykład, nie wiem, chce być etyczna, chce pomagać innym, nie wiem, angażuje się w pomoc biednym, bezdomnym w Afryce, może w tą stronę. Albo sprawia, że rzeczy takie, które są, nie wiem, trudne, stają się proste, nie? Tak jakaś firma na przykład z e-learningu, na przykład, albo, no nie wiem, taka, która ułatwia życie. Chodzi o to, że w takiej firmie, w której rozumiemy wartości, dużo łatwiej nam się będzie pracowało, bo my po prostu, no, bardzo, bardzo to, to, to z nami rezonuje, nie? Ja na przykład byłem dumny, jak pracowałem sobie w Tesco. Byłem dumny, bo, bo czemu? No bo kurde, była fajna firma, za czasów, kiedy ja w niej jeszcze pracowałem. <laughs> Była fajna firma, duża firma, w miarę szanowana, dużo osób tam kupowało produkty, były, niektóre były tanie, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, niektóre może nie do końca. Poza tym to było, wiesz, du-, wiecie, dużo sklepów, dużo krajów i mi się fajnie tam pracowało. Potem poszedłem do Motorola, amerykańska firma z tradycjami, ponad sto lat. Zaczynała tam od, e, od radio, jak się nie mylę. No i potem jakoś tam ewolu-, ewoluowała, przez chwilę też telefonami się zajmowała. No i to też było fajne.
Po, pomagała misją w ogóle Motorola, tej, w której ja pracowałem od bezpieczeństwa, było służenie innym w momencie, kiedy potrzebują tej pomocy. To była misja nakierowana szczególnie na służby porządkowe, na strażaków, na policjantów. Ja bardzo szanuję na przykład strażaków, szczególnie ochotników, za to, co robią, nie? Dlatego dobrze mi się pracowało w tej firmie, no bo czułem, czułem misję, Re- rezonowało to bardzo ze mną, nie? Tiriri, cyk. Ogólnie to <clears throat> przyszła mi dostawa od Michała Szafrańskiego, widzieliście przed chwilą unboxing. Sztuka odpuszczania. Myślę, że to będzie fajna książka na urlop dla mnie, żeby sobie trochę poodpoczywać, w sensie poodpuszczać pewne rzeczy i właśnie to też tyczy się tematu wartości. Jeżeli w środku czujemy, że ten klient, ten dostawca, ten pracodawca jakoś nam zgrzyta mocno w środku i czujemy, że będziemy się męczyli w tej współpracy, to może warto właśnie uciec się do tej sztuki odpuszczenia i powiedzieć sobie nie. Ja ostatnio hołduję bardzo takiemu ciekawemu wyrażeniu, bo ja to w sumie sobie gdzieś wymyśliłem, nie czytałem tego nigdzie. Nie każda złotówka musi zostać zarobiona, nie? To jest tak, że w sumie to nasze życie to jest sztuka wyboru. Coś trzeba, czegoś trzeba powiedzieć nie, żeby czemuś powiedzieć tak. To, to już nie ja wymyśliłem. To już ktoś mądry powiedział. Nie pamiętam kto. Natomiast dla, dla mnie mocno tutaj ten temat wartości gra, bo y, dla kontrastu, jeżeli wcześniej mówiliśmy o kontrahencie, który mnie bardzo denerwował, mam też takiego jednego. Pozdrawiam Cię, Adam. Ogólnie już nie będziemy współpracowali, bo żegna się z firmą, z którą współpracował. Może z tą firmą dalej będę współpracował, natomiast on jako człowiek, jako to, co reprezentował w tej firmie i potem jako też duża część tej firmy, to był dyrektor operacyjny, naprawdę mega tutaj na poziomie wartości się dogadywaliśmy, relacji na tyle mocno, że ze wspólnego biznesu urodziła się też przy okazji przyjaźń, nie? Więc to pokazuje, jak mocne mogą być te nasze wartości. I nawet jeżeli drogi naszych firm się rozejdą, i jego firmy, i mojej, to nie problem, bo ja dalej będę z nim utrzymywał kontakt. Jest, jest po prostu fantastycznym człowiekiem. To moim zdaniem pokazuje właśnie moc naszych wartości. Nigdy nie było problemu ani z mojej strony z dowożeniem terminów, deadline'ów czy płatności i w drugą stronę u niego to samo. Zawsze faktury były na czas, płatności były na czas. Potrzebował wsparcia bardziej takiego, że tak powiem, mojego, w stronie, jak miał trudniejszy moment w firmie, w sensie tam jakiegoś live'a mieliśmy zrobić, to ja nie miałem z tym problemu, żeby mu pomóc, żeby tego live'a zrobić dla niego bezpłatnie. Po prostu w ramach, w geście dobrej woli, w geście tej wspólnej współpracy, po prostu tak dobrze mi się razem współpracowało z nim. Wiedziałem, że mogę na niego liczyć, on wiedział, że mogę liczyć na mnie i uważam, że takie partnerstwa są najlepsze. To jest świetne, jeżeli uda Ci się znaleźć takiego kontrahenta, takiego klienta albo takiego pracodawcę. Jeżeli pracodawca rozumie, że w sumie to wszyscy gramy do jednej bramki, jeżeli Twój kontrahent i klient też to rozumie, i dobrze się świetnie rozumiecie na właśnie tej wysokości wartości, czyli tego, w co wierzycie, tego dlaczego to, co robicie, robicie, no to wtedy ta współpraca po prostu czuć ten gut feeling, czuć to, że wow, nie? Tak, tak, tak mogę współpracować, z takimi ludźmi chciałbym pracować, nie? Także te wartości wypisane na ścianach firmy raz, że są, bo są, a dwa, że czasami są i nie są w firmie wdrażane, ale to jest, myślę, temat zupełnie na innego vloga. Natomiast jeżeli one z Tobą rezonują i czujesz, czujesz, że te wartości to jest coś, co, co faktycznie mocno jest w Twoich korzeniach, to jest sposób Twojego działania i chcesz działać właśnie dlatego, co wisi na ścianie, jest napisane, czy gdzieś tam jest wpisane w, w to, jak działa firma, dużo łatwiej się wtedy pracuje, dużo łatwiej się e, dobija w deale z taką firmą i dużo łatwiej potem się w ogóle współpracuje w szeroko pojęty sposób. To tyle z mojej strony. Ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego vloga. Mówił dla Ciebie jak zwykle Michał Kowalczyk z Excellent Vlog. Jeżeli podobało Ci się to, co dla Ciebie przygotowałem, łapka w górę. No i widzimy się w kolejnym Excellent Work vlogu. Trzymaj się, hej!